Tegoroczne targi GasShow to niezwykła kopalnia nowości i premier. Zgodnie z tym, co zapowiadaliśmy, przyszedł czas na drugą część naszej relacji. Zaczniemy od zbiorników. Nową markę Tytangaz zaprezentowała firma A C. W ich ofercie znalazło się czterdzieści pięć rozmiarów zbiorników toroidalnych i trzydzieści pięć walcowych. Za to firma Stako, która głównie produkuje zbiorniki na rynki O M owe, prezentowała ciekawy sposób ich antykorozyjnego zabezpieczenia zwanego Stone Shield.
Jest to dodatkowa ochrona zbiorników montowanych pod podłogą samochodu, dodatkowa ochrona antykorozyjna i zabezpieczenie przed uszkodzeniami mechanicznymi. Za co mogę pochwalić się, wczoraj otrzymaliśmy nagrodę od organizatora targów za naj-, najbardziej innowacyjny produkt. Oprócz tego prezentowane tutaj na targach w Warszawie zbiorniki kompozytowe typu trzeciego z linerem aluminiowym i nawojem z włókna węglowego. Są to konstrukcje bezpieczne, lekkie i jest to, jest to technologia, jest to produkt, który będziemy promować i który będziemy oferować na, na rynki światowe.
Horyzonty sprzedaży poszerzyła również firma Stener, oferując produkowane zbiorniki na nowych rynkach.
Chcemy zaprezentować największy zbiornik toroidalny na świecie. Jest to zbiornik o pojemności stu czterdziestu litrów, średnica siedemset czterdzieści, wysokość trzysta sześćdziesiąt. Jest to zbiornik dedykowany do, do, do samochodów amerykańskich. W lutym tego roku uzyskaliśmy certyfikat na rynek kanadyjski, amerykański i, i meksykański.
Za to grodkowskie zakłady wyrobów metalowych ukierunkowały swoje produkty na kraje Beneluxu i Wielką Brytanię.
U nas z nowości w tym roku to poszerzyliśmy naszą gamę produktów, jeżeli chodzi o zbiorniki czterootworowe, o duże zbiorniki siedemset dwadzieścia na trzysta pięćdziesiąt, pojemność sto dwadzieścia dwa litry. Jest to zbiornik przeznaczony głównie na rynek belgijski, holenderski, angielski, tam, tam gdzie się montuje zbiorniki czterootworowe. Pracujemy nad kolejnymi nowymi modelami. Mamy nadzieję, że w ten sposób wyjdziemy naprzeciw temu kryzysowi i, i polepszymy troszeczkę naszą, naszą sprzedaż.
Kontynuując naszą podróż po nowościach, od zbiornika przejdźmy do reduktora. Nowe rozwiązanie w tym temacie prezentowała firma K M E.
Na tych targach prezentujemy nowy reduktor Tour sześć, który ma zmieniony zawór na zawór klapkowy. Reduktor nie brudzi się, przez co żywotność reduktora jest wydłużona również przy brudnym gazie. Reduktor ma również zmieniony zawór bezpieczeństwa, który działa inaczej niż w poprzednich rozwiązaniach, a mianowicie zawsze Kontroluje różnicę powyżej ustawionego ciśnienia na reduktorze.
Po reduktorze przyszedł czas na filtr fazy gazowej, której nową odsłonę w obudowie z tworzywa sztucznego po raz pierwszy zaprezentowała firma Z W M Czaja.
W najbliższym czasie planujemy wprowadzić na rynek nasz nowy produkt. Jest to pierwszy filtr w naszej gamie w plastikowej obudowie. Jest to filtr z niejako nowym wkładem filtracyjnym opartym na poliestrze, z tym, że poliester napylany aluminium. Dlaczego aluminium? Dzięki temu jest niepotrzebne wkładanie dodatkowego wzmocnienia, czyli siatki do środka. On usztywnia, usztywnia ten produkt. Natomiast planujemy jeszcze dodatkowo poprawić system filtracyjny w tym filtrze, dodając kolejną warstwę filtracyjną do, do tego wkładu. Będzie to wkład wymienny, przy czym obudowa zostaje dalej, dalej ta sama.
Aby instalacja gazowa w samochodzie działała sprawnie, potrzebny jest do tego wszystkiego sterownik. Interesujące rozwiązanie w tym zakresie prezentowała firma Europegas.
Na tegorocznej edycji targów GasShow chcielibyśmy zaprezentować nasz najnowszy produkt, sterownik sekwencyjnego wtrysku gazu z wbudowanym wariatorem wyprzedzenia zapłonu Oscar N Dynamic. Dzięki temu rozwiązaniu mamy możliwość wyprzedzania zapłonu i sterowania sekwencyjnym wtryskiem gazu jednocześnie. Jest to realizowane przez jedno i to samo urządzenie.
Zabezpieczenie gniazd zaworowych to również ważny temat. Ekspertem w tej dziedzinie jest firma Flashlube.
Uh, our most popular is our uh, Valve Saver kits. So we have an original Valve Saver kit and a, a new release last year, which we won for the Inno- Innovation Award, called the Series two. Uh, and we also have the Flashlube Electronic Kit, which is very popular for um, uh, O E M projects. Uh, but the Valve Saver fluids are most popular. Um, it's exciting for us. Uh, we opened up a warehouse in Europe only, uh, three years ago, and, uh, so that changed everything because we were able to work directly with our customers and our distributors very closely. So we have a team now in Europe rather than, uh, a team in Australia. So for us, uh, it's a, an upward curve. We're growing quite strongly year in, year out. And, uh, for, for that, it's exciting. You know, we, we're big believers in, uh, in the L P G industry, and, and to make that safe, it means there's more L P G kits and, and people are able to benefit from it.
Na targach można było również zobaczyć fabryczne instalacje gazowe w nowych Oplach. Pytanie, co z gwarancją?
Jeżeli chodzi o serwis, gwarancję, wszystko jest, e, można serwisować e, w autoryzowanych stacjach obsługi. E, Jeżeli chodzi o gwarancję, dwa lata bez limitu kilometrów, e, części mechaniczne oraz na instalacje gazowe producenta.
W prezentowanych pojazdach zamontowana była instalacja firmy Landi Renzo. Warto wspomnieć, że także polski oddział tej firmy ma swoje sukcesy na krajowym rynku O M-owym.
Firma Landi Renzo Polska jest dostawcą instalacji dedykowanych dla marki Skoda na rynku polskim. Obecnie również posiadamy instalacje gazowe dla silników z bezpośrednim wtryskiem benzyny T S I. Drugą marką, bardzo znaczącą na rynku polskim, która ma bardzo dużą tradycję, bo marka istnieje ponad pięćdziesiąt lat, jest to marka Lovato. Przede wszystkim znana w Polsce instalacji Lovato Smart. Od zeszłego roku dostępna na rynku polskim jest również instalacja EasyFast, a na niewątpliwie nowością jest i jej odmiana, ale która może być stosowana dla całej gamy silników z bezpośrednim wtryskiem benzyny, czyli EasyFast Direct.
Nowości na tegorocznych targach nie brakowało. Producenci nie tylko bezustannie udoskonalają swoje produkty, ale i starają się zdobywać nowe rynki i kontakty. Jak to wszystko się rozwinie, zobaczymy zapewne niebawem.